Będziesz na linii, ten, jak, jak jakby w momencie, kiedy udzielą ci głosu, to się odzywaj, nie? Ale też jest tak, że czasami reżyserka sama z siebie do, do, do kogoś dzwoni. Bo zostanie na przykład o to poproszona. Ja na przykład jak chciałem zadzwonić na jakiś program, albo oni chcieli do mnie z jakiegoś programu zadzwonić, tak samo. Dzwoni do ciebie studio i mówi: cześć, jesteśmy tutaj w studio Fame, gdzieś jest taki, taki program, zostałeś w tym i w tym temacie poruszony, nie wiemy, czy oglądasz, czy chciałbyś wziąć udział. I ty wtedy mówisz tak albo nie. Jak mówisz tak, no to tam czekasz pięć sześć minut, aż oni jakiś wątek skończą i, i cię zaproszą. Ewentualnie, ewentualnie jak ja sam chciałem jakby w czymś wziąć udział, to zazwyczaj pisałem do jakiegoś z właścicieli albo do osoby, która, yy, która tego dnia była na reżyserce i po prostu cię przepuszczali. I nieważne, czy to na przykład był program missus Honey z, Maj- z Mają Staśko i ja napisałem do jednej osoby, żeby mnie tam przepuścili yy, i tak dalej, i tak dalej, nie? Yy, no chyba wtedy to było. Do Fame'u też chyba tak parę razy do mnie dzwonili. Eee, no. A chodzi mu pewnie o to, że ta rozmowa była niekontrolowana pod tym względem, że jak zadzwoniła ta dziewczyna, ja szczerze tak jak mówię, nie? Ja totalnie nie skminiłem, że to jest Kaja. Eee, ja z Kają rozmawiałem parę razy w życiu i nigdy bym nie powiedział, że to ona zadzwoniła. No, no ale jakby już się potwierdziło, że to jest ona. To być może jak oni usłyszeli jej głos i też wiedzieli, że i też wiedzieli, że to Krzysztof poprosił, że to Krzysztof poprosił, żeby zadzwonić, czy żeby odebrać telefon od tej osoby, to jak zobaczyli, z jakim pytaniem wypaliła, to wyszli z założenia, że rzeczywiście jest to niekontrolowany telefon pod tym względem, że tak, z jednej strony masz tu Sylwestra Wardęgę, który się bije, który jest w jakimś stopniu poróż- poróżniony ze współwłaścicielem, dzwoni żona drugiego współwłaściciela i jakby z tej rozmowy mogły tylko wyniknąć złe rzeczy. Bo albo by stracił na tym Krzysztof z Kają, albo by stracił na tym Boxdel, albo by stracił na tym Wardęga. I problem był taki, że jakby ktoś na tej rozmowie tracił i żeby nie dopuścić do tego, że ktoś na tej, rozmo- że ktoś na tej rozmowie straci, bo a jak straci, jak straci Krzysztof z Kają, jak straci Boxdel, albo jak straci Sylwester, to w tym wypadku traci cała federacja, bo podczas tej gali jakby wszyscy muszą i tak grać do jednej bramki. Więc, yy, więc no. Więc pod tym względem było to niekontrolowany telefon, no bo skoro wszyscy byli zaskoczeni, że żona współ-, współudziałowca w, jakby w ta, z tą intencją zadzwoniła, no to mogły się, wiesz, tam no jakby już kurwa stracili nad tym kontrolę. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi.
W momencie zadania pytania Krzysztof z Kają już stracili. Okej? Okej? I właśnie dlatego trzeba było to zakończyć, żeby nie stracili bardziej. Czy żeby ewentualnie ona nie pogrążyła, albo wiesz, też mogła być taka sytuacja, że Kaja wie coś, bo wiesz, bo rozmawia ze swoim mężem, który rozmawia ze wszystkimi, być może coś nie jest ten, też by coś wypaliła, więc yy, z tego punktu widzenia ja ogólnie uważam tak, że ten telefon był niepotrzebny i na nim straciła ona pewnie w oczach ludzi i tak dalej, że jest tam taka kurwa napięta sytuacja pomiędzy nimi, ale jako człowiek moim zdaniem Kaja zyskała. Bo jeśli na przekór twojemu mężu, na przekór największej gwieździe obecnie federacji, na przekór opinii publicznej, ty jesteś w stanie zadzwonić i wystawić się na publiczny lincz tylko dlatego, żeby spróbować pomóc, nie wiem, twojemu koledze, twojemu przyjacielowi, ja nie wiem, jakie oni mają relacje, to dobrze to o tobie świadczy. Jest to, jest to trochę naiwne, jest to trochę głupie, ale ja uważam, że jest to mega, kurwa, honorowe zachowanie. Po prostu. No. No. Nie wystawiła się, udawała kogoś innego, ale to było kurwa logiczne, że za chwilę kurwa dojdą do tego, kto to jest. To tylko w danym momencie mieli kurwa ludzie nie wiedzieć, że ona po prostu go chciała kurwa, wiesz. No. No. To by powiedziała, siema, tu Kaja, nie Beverly. Stary, ale ty nie rozumiesz, że nie ma znaczenia, nie ma znaczenia kto, jako kto ona zadzwoniła, tylko że zadzwoniła z jakąś kurwa, z jakąś sprawą, która ją kurwa gniotła na sercu. Rozumiesz, o co chodzi? To co, reżyserka może przepuszczać telefon, a nie może ich zakończyć? Yy... I widzisz, i tu dochodzisz do następnej rzeczy, bo w momencie, kiedy oni by zakończyli ten telefon od razu po tym pytaniu, to byłyby ataki od widzów, że o kurwa, a jak ktoś już zadzwonił i przycisnął kurwa Sylwestra do ściany, to już zakończony telefon, tak? Yy, więc oni też tego nie robią. Zauważ, że jak ktoś nie zadzwoni i nie kurwa nie krzyczy C-wordów i N-wordów, to nie kończą pytania, nieważne jakie by nie było. Próbują naprostować tego rozmówcę, siemano, na ten temat nie rozmawiamy, może zadaj inne pytanie, zadaj go w innej formie. Więc, więc no.
Wy, wy bardzo, wy moim zdaniem bardzo patrzycie na to krótkowzrocznie. Bardzo, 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 bardzo. Oczywiście, że ten telefon, kurwa, z biznesowego punktu widzenia, z wizerunkowego punktu widzenia i z każdego punktu widzenia, poza jakby y, pokazaniem swojego zdania i chęci pomocy komuś, słabej bądź dobrej, kurwa, pomocy. Nieudolnej bądź udolnej. Ten telefon był tragiczny i, kurwa, dziwna sytuacja się wywiązała, ale jeśli, ja powtarzam, jeśli ktoś na przekór wszystkim jest w stanie przyjść i powiedzieć swoje zdanie, to u mnie ma szacunek. Pomimo, że moje, ja się nie zgadzam z tym telefonem. Ale ja, ja wam zawsze to mówiłem, zawsze, zawsze, zawsze. Jak ty czujesz, że musisz coś zrobić, to to zrób. Jak czujesz, że masz, kurwa, coś powiedzieć, komuś zwrócić uwagę, kurwa, postawić się komuś, to, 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 to kurwa zrób. Bo możesz nie mieć racji, kurwa, ale lepiej nie mieć racji niż być tchórzem i siedzieć, kurwa, pod butem. A ilekroć, kurwa, ja w życiu słyszałem, że ktoś chciał coś zrobić, kurwa, ale bał się konsekwencji i tak dalej. Ja, ja, jakakolwiek to sprawa by nie była. To po prostu, kurwa, żal mi takich ludzi. No. No. Czy jestem pewien, że Rozpara nie wiedział?